Projekt Stowarzyszenia Prokuratorów Lex Super Omnia, bo to też jest organizacja pozarządowa. Prokuratorzy przygotowali całkiem nowy model działania prokuratury, też bazując na tych doświadczeniach, które no, powodowały, że nie zawsze ta prokuratura, już no, nie, nie będziemy rozmawiać, co teraz się dzieje z prokuraturą, ale nie zawsze ta prokuratura cieszyła się zaufaniem społecznym, stąd też wiele takich pomysłów, no, poczynając oczywiście od kwestii fundamentalnej w ogóle dla praworządności, czyli rozdzielenia funkcji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. I podobnie ten biedny minister sprawiedliwości, znaczy biedny w cudzysłowie oczywiście, minister sprawiedliwości, jak, jak w tym pakiecie ustaw sądowych, też będzie miał dużo mniejszy wpływ na to, co w prokuraturze będzie się, będzie się działo. Jeżeli chodzi o te kwestie właśnie obywatelskie, to też poddanie prokuratury większej kontroli, kontroli społecznej. Prokuratorzy będą musieli się też współpracować z organizacjami pozarządowymi przy okazji prowadzenia niektórych spraw. Też powstanie Naczelna Rada Prokuratury, która będzie stać na straży niezależności prokuratorów i asesorów, przy której z kolei będzie powołana Rada, Rada Społeczna, też składająca się z organizacji pozarządowych. Ostatnia może taka techniczna sprawa, to jeszcze też rozgraniczenie kompetencji śledczych, jakie posiada policja i inne uprawnione do prowadzenia postępowania przygotowawczego organy od kompetencji oskarżycielskich i też w ślad za tym mniejszy wpływ prokuratora generalnego na indywidualne śledztwa. Niezależnie od tego, że te funkcje będą rozdzielone, to prokurator generalny nie będzie mógł tak jak obecnie wpływać po prostu na to, jak indywidualne śledztwa mają być prowadzone.